Witam serdecznie. Gdybym w tym miejscu zaczął mówić o moralności, to mniej więcej tak, jakbym na jakąś zaplanowaną orgię wybrał się z osiemdziesięcioletnią staruszką. No, trochę byłoby to dwuznaczne, w związku z powyższym zapraszam Państwa na spacer w trochę innym klimacie. Natomiast porozmawiamy o sytuacji, która w demokratycznym państwie prawa jest w miarę kuriozalna. To znaczy, bardzo często mówimy o tak zwanej tajemnicy bankowej, o tym, jak państwo powinno podchodzić do obywatela. Niestety okazuje się, że Krajowa Administracja Skarbowa otrzymała uprawnienia do tego, aby zaglądać do naszych rachunków bankowych. I cała sytuacja nie byłaby w jakiś sposób bulwersująca, gdyby nie jeden szczegół. Tym szczegółem jest coś takiego, że rachunek to jest coś niezwykle prywatnego, a skoro jest to prywatne, to nie każdy powinien mieć do niego dostęp. Jak wygląda kwestia ochrony klientów przez banki, to już Państwo wielokrotnie na kanale zauważyliście, że jest to y, sytuacja kiepska. Witam serdecznie, tym razem Cieszyn, okolice Urzędu Skarbowego i tak jak wspomniałem we wstępie, porozmawiamy na temat tajemnicy bankowej i udostępniania informacji przez banki organom skarbowym. Sytuacja, w której dochodzi do czegoś takiego, że to sąd decyduje o tym, czy może zostać przeszukane nasze mieszkanie, jest zupełnie normalna, prawidłowa, natomiast sytuacja, w której to urzędnik decyduje samowolnie, bez kontroli sądu, to, że powoduje oburzenie, to jest jedno. To, że jest to pogwałcenie podstawowych praw do chociażby prywatności, to jest druga sprawa. Natomiast to, co jest o wiele trudniejsze do zrozumienia, bo ktoś powie, przecież poszukują przestępców. Tak, tylko na etapie samego postępowania przygotowawczego już mogą zerkać bez informowania kogokolwiek na mój rachunek bankowy. To się trochę kłóci z elementarnym moim odczuciem poszanowania prawa, przede wszystkim przez same organy państwa. To, że nie jest to temat typowo iluzoryczny, można łatwo zrozumieć, chociażby sięgając do informacji, które zostały przekazane przez K A S, że co najmniej trzydziestu trzem osobom już przejrzano rachunki bankowe. Zaznaczam, bez kontroli sądu, a po drugiej stronie przecież jeżeli chodzi o nasze banki, to powiedzmy sobie otwarcie, ich podejście do klienta jest takie, że nie mówimy już w takim razie o tajemnicy bankowej, o ochronie klienta. Okazuje się, że lepiej chyba zaryzykować pieniądze w skarpecie niż to, że chcąc zapłacić za zakupy na przykład, nagle się okaże, że konto jest zajęte przez komornika. I nie zawsze słusznie. Mało tego, okazuje się, że kwoty wolne części wynagrodzenia, które już zostało wcześniej zajęte, no jest, doprowadza do po prostu patologicznej sytuacji, kiedy przepisy sobie, komornicy sobie, nasze organy oczywiście również same dla siebie. Mam dla Państwa rozwiązanie. Dlatego, że kiedyś, jeżeli mówiliśmy, że pewne jak w banku, oznaczało, że nasze pieniądze w jakimś zakresie będą tam bezpieczne. I nie chodzi mi o dziki zachód, gdzie dochodziło do napadu na banki, ale chodziło mi o takie trochę szwajcarskie podejście, że to, co jest w banku, to jest święte i nikt nie wie, co tam jest, bo bank do czegoś się zobowiązał. Dzisiaj, tak jak powiedziałem, ta tajemnica, ona legła w gruzach. I to do tego stopnia, że o ile nikt nie ma obowiązku dostarczania na przykład dowodów na swoją winę, to w tym wypadku, jeżeli był tak nieostrożny i poszło coś przez rachunek bankowy, no to doprowadziliśmy do sytuacji po prostu nienormalnej. I proszę mi wierzyć, daleki byłbym od tego, aby proponować rozwiązania z bardziej cywilizowanych krajów, rozwiązania, które mogą być skuteczne, ponieważ sam uważam, że słynna rzymska paremia pacta sunt servanda, czyli umów należy dotrzymywać. Nie powinniśmy doprowadzać do sytuacji, w której zobowiązania słuszne i zasadne są dochodzone przez sądy. Ale tyle teoria. Praktyka pokazuje, że czasami ktoś chce spłacić, nie ma jak, stąd komornik i tak naprawdę samo postępowanie egzekucyjne w Polsce jest dwuznaczne. Brakuje po prostu zwykłej, elementarnej przyzwoitości, zarówno po stronie czasami dłużników, czasami wierzycieli. Natomiast rozwiązanie, które Państwu zaproponuję, pozostało mi w granicach pięciu minut do dojścia. I pozwoli na jedną rzecz. Niekoniecznie to będzie akurat idealne w Państwa konkretnej sytuacji, czy idealne dokładnie to rozwiązanie, które pokażę. Ale daje z całą pewnością jedną możliwość i to bardzo istotną. Jurysdykcja Rzeczpospolitej Polskiej, jeżeli chodzi o kwestię naszych rachunków bankowych, przekazywania tych informacji komornikom, przekazywania Krajowej Administracji Skarbowej, zostanie w stu procentach wyłączona. Część z Państwa oglądając w tej chwili może się już domyślać, w którym miejscu tak naprawdę jestem. Część z Państwa może to miejsce już rozpoznawać nawet, jeżeli nie, to za chwilę się Państwo zorientujecie, gdzie, do którego momentu dojdziemy, aby znaleźć rozwiązanie, które pozwoli zabezpieczyć każdego z nas w jakimś sensowny, logiczny sposób. Logiczny to nie znaczy, że to jest proste i łatwe rozwiązanie. I to nie znaczy, że należy z niego zawsze korzystać po to, aby w jakimś zakresie wykorzystać system. Wręcz przeciwnie. Raczej pokażę to Państwu tylko po to, aby pokazać, że jest wyjście.
Wyjście, które niejednego z Was zapewne zaskoczy. Natomiast pozwoli chociażby na to, że jeżeli państwo nie jest w stanie właściwie zadbać o interesy własnych obywateli, to obywatel nie tylko ma prawo, ale ma obowiązek zadbać o siebie, własną rodzinę i zrobić wszystko tak, jak po prostu należy to zrobić. Efekt jest jeden w tym wszystkim. Po prostu, skoro państwo o nas nie zadba, to musimy zrobić to sami. A możemy to zrobić tylko i wyłącznie w jeden sposób. Każdy element naszego życia społecznego powinniśmy potraktować w sposób taki, że przemyślimy, czy to rozwiązanie jest dla nas i czy pozwala nam w sposób właściwy i godny w życiu człowieka, przede wszystkim zgodny z Europejską Konwencją Ochrony Praw Człowieka, godny temu, aby nasze życie przebiegało w sposób właściwy. I przykre jest to, że Rzeczpospolita Polska nie jest w stanie w sposób właściwy zadbać o obywateli. I to już powiedział Konfucjusz. W kraju zarządzanym dobrze wstyd jest być biednym, ale w kraju zarządzanym źle wstyd jest być bogatym. Więc ten szum, który Państwo słyszycie oprócz samochodów, to tak, to jest granica państwa, a miasto, w którym jestem, to jest Cieszyn. Chyba największe w Polsce, bo nie zmieściło się w jednym kraju. Czy ktoś z Państwa się już domyśla, o co mi chodziło? Po tamtej stronie można iść do banku, założyć rachunek bankowy. To nie muszą być Czechy, to mogą być Niemcy, Holandia. Republika Czeska na razie jest zamknięta w kierunku takim, aby rachunki bankowe były otwierane przez internet. Ale zdaje się, że Holandia już taką możliwość dopuszcza. Więc jeżeli komuś wydawało się, że jest w sytuacji bez wyjścia, to właśnie dałem Państwu odpowiedź. Choć nie chciałbym, aby ta odpowiedź służyła cwaniakom, a posłużyła tym, którzy z różnych przyczyn zastanawiają się, jak zacząć rozwiązywać swoje problemy. Okazuje się, że rachunek zagraniczny nie zostanie zajęty przez komornika. W Polsce, przynajmniej w tak łatwy sposób, jak dzieje się to obecnie. Bo te możliwości również są, ale to wymaga z kolei bardzo dużych nakładów. Przede wszystkim czasy, wiedzy, czasu, wiedzy komorników. Czy jeżeli chodzi o Urząd Skarbowy, Wątpię, aby im chciało się występować do podmiotu zagranicznego o przekazanie informacji. A mam nadzieję, że informacja będzie bardzo kulturalna z zagranicy, jeżeli to nie jest poważna sprawa, którą ściga Interpol, czyli informacja może być tylko jedna. Szanowni funkcjonariusze Urzędu Skarbowego Rzeczpospolitej Polskiej, proszę się pierdolić. I tak powinna wyglądać tajemnica bankowa. Na tyle. Dziękuję Państwu, pozdrawiam. Piszcie w komentarzach, czy się podobało.
A ja mam to w dupie.